Jak wyprasować koszulę? Ależ to nic prostszego. Trzeba pamiętać tylko o kilku szczegółach. Zacznijmy od deski do prasowania. Deska do prasowania nie musi być droga. Ważne jest to, żeby była wygodna. Wygodna to znaczy regulowana, aby jej wysokość regulacji odpowiadała komfortowi Twojej pracy. Moja deska jest dość wysoka, dzięki czemu nie muszę się schylać, aby wygodnie prasować. To jest ważne. Przyda się też niewielki uchwyt na żelazko, dzięki czemu będzie ono zawsze w bezpiecznym miejscu. Zdarzało mi się, że żelazko potrafiło się wywrócić, albo układałem je na desce, kiedy nie miała tego uchwytu. Więc ten uchwyt jest jak najbardziej potrzebny. Będzie nam potrzebne oczywiście żelazko. Są bardzo różne żelazka na rynku. Przedział cenowy jest ogromny. Moje żelazko posiada wiele różnych funkcji, ale prawda jest taka, że korzystam tylko i wyłącznie z jednej. Mam na stałe uruchomiony program parowania, czyli dodatku pary wodnej i praktycznie cały czas używam tego samego nastawu temperatur. Z pozostałych funkcji nie korzystam. Wspomniałem o tym, że żelazko, którego używam, posiada nadmuch pary wodnej. Jest to dość potrzebne, dlatego że dzięki parze wodnej, która jest wytwarzana w stopie żelazka, tkaniny znacznie łatwiej się prasują. Oczywiście można prasować żelazkiem bez pary, ale jest to dużo, dużo łatwiejsze, kiedy ta para występuje. Zresztą za chwilę zobaczycie sami, jak przygotować żelazko do pracy. Musimy oczywiście je zaopatrzyć w wodę, z której będzie wytwarzana para. Zatem zgodnie z instrukcją musimy odnaleźć otwór, do którego tą wodę wlejemy. U mnie jest to taka specyficzna zatyczka.
Woda do żelazka musi być przygotowana, głównie dlatego, aby rozbić kamień, który znajduje się w wodzie, czyli aby wytrącić z tej wody minerały, które finalnie będą osadzały się wewnątrz naszego ciepłego urządzenia. Nalejmy najpierw wody. Gdy mamy już nalaną wodę, musimy nastawić na nim odpowiednią temperaturę. To bardzo ważne, aby ubranie zostało odpowiednio dobrze wyprasowane. Do większości koszul bawełnianych, które posiadam, ustawiam górny zakres temperatur. Zobaczcie. Teraz wystarczy zaczekać, aż żelazko osiągnie odpowiednią temperaturę i możemy zacząć prasować. Koszula, którą będziemy prasować, musi być czysta. Ta konkretnie trafiła na wieszak prosto z suszarki. Nie prasuje się koszul noszonych, dlatego że są zawsze chociażby lekko przepocone. Mogą być też brudne. Jeżeli wyprasujemy taką koszulę, to wszystkie plamy lub ewentualne nieczystości zostaną w niej teoretycznie utrwalone. Będzie je bardzo trudno usunąć w praniu. Dlatego takich eksperymentów nie powinniśmy robić. No dobrze. Od czego zacząć? Prasowanie koszuli. Zaczynamy od kołnierzyka. W różnych krojach koszul te kołnierzyki posiadają dodatkowe guziczki, które musimy odpiąć.
Zasada jest taka, że zaczynamy od kołnierzyka i prasujemy najpierw część, która jest niewidoczna. Materiał trzeba sobie dobrze ułożyć, aby nie miał żadnych zagnieceń. Jeżeli jakieś występują, to musimy się postarać tak operować żelazkiem, aby efekt końcowy był jak najlepszy. To jest ta część, która się chowa, czyli tej, której nie widać. Zaczynamy. Doskonale. Teraz prasujemy stronę drugą. Musimy ją również przygotować. To jest dość ważne, ponieważ tutaj znajduje się podwójnej grubości materiał. Bardzo dobrze. Następną częścią, nad którą musimy popracować, jest strefa barków. I do tego celu musimy troszeczkę przestawić deskę do prasowania. Do wyprasowania koszuli w okolicy barków wykorzystamy część deski, która jest półokrągła. I tutaj tak naprawdę są dwie szkoły. Jedna mówi o tym, aby koszulę najpierw prasować od wewnątrz, a później od zewnątrz, czyli od strony guzików. Ja swoje koszule prasuję tylko i wyłącznie od wewnątrz. I to w zupełności wystarcza, aby wyglądały odpowiednio dobrze.
Koszulę układamy właśnie na tej części deski. Musimy to zrobić w taki sposób, aby tkanina nie była w żadnym wypadku pomarszczona. Musi być dobrze napięta. Inaczej pozostaną fałdki. Wyprasowany fragment przesuwamy i ustawiamy sobie kolejny fragment tkaniny. Jeżeli pozostają jeszcze takie drobne wgniecenia, to znaczy, że będziemy musieli poprawić z drugiej strony. Doskonale. To już ostatni fragment z części barku. Jeżeli barki mamy już wyprasowane, zabieramy się za prasowanie mankietów. Kolejność jest następująca. Prasujemy je najpierw od wewnętrznej strony, a później od zewnętrznej, czyli tej widocznej. Jeżeli używamy koszuli na spinki, mam kilka takich, wówczas kolejność jest odwrotna. Chodzi o to, aby ostatnią częścią, którą prasujemy, była część tkaniny znajdująca się po zewnętrznej stronie. W przypadku koszul na mankiety część tkaniny jest odwijana, stąd wszystko byłoby na odwrót. W przypadku tej koszuli, czyli zwykłej, klasycznej koszuli, zaczynamy prasowanie mankietów od wewnątrz, a następnie prasujemy po zewnętrznej stronie. Musimy je dobrze napiąć. W tym miejscu tkanina jest podwójnie gruba. Teraz zabieramy się za prasowanie rękawów. I tutaj ciekawostka. Nie prasujemy na kantkę. Szukamy charakterystycznego szwu, który występuje na rękawie i układamy go w swoją stronę. Tak będzie najłatwiej zapamiętać kolejność. Ważne jest to, aby na naszym rękawie tkanina była dobrze naciągnięta i rozłożona na desce. Oznacza to nic innego jak fakt sprawdzenia, że pod naszymi palcami nie ma żadnych fałdek. Jeżeli tkaninę mamy wyrównaną, zaczynamy prasować. Ważne, aby żelazkiem nie dosuwać do brzegów tkaniny, do brzegów rękawa. Inaczej utworzą nam się kantki, czego nie chcemy. Spokojnie i bez pośpiechu. Teraz obracamy rękaw tak na około 90 stopni.
Znowu sprawdzamy, czy pod spodem tkanina nie jest pofałdowana. To samo robimy z drugim rękawem. Teraz będzie najwięcej pracy. Musimy wyprasować tą część, którą będzie najbardziej widać, czyli przód i plecy koszuli. Zaczynam od strony, w której znajdują się dziurki na guziki i prasuję od strony wewnętrznej. Przygotowuję tkaninę tak, aby nie była pofałdowana. To mi znacznie ułatwi prasowanie. Dla mnie prasowanie to czysta przyjemność. Dlatego nie śpieszę się przy tym specjalnie. Jeżeli pojawiły się jeszcze jakieś fałdki, możemy poprawić, oczywiście, lekko dociskając. Doskonale. Przesuwamy troszeczkę do przodu. Tak jest. Ustawiamy, by wszystko było ładnie naciągnięte. Prasujemy część tylną koszuli, czyli plecy. Perfekto.
Zobaczcie, jaka ta tkanina jest gładka. Przesuwamy do kolejnej strefy. To już ostatnia część pleców. Doskonale. Kończymy na drugiej części przedniej. Pozostała jeszcze część z drugiej strony, gdzie znajdują się guziki. I w przypadku cienkiej koszuli jest to jedyna część, którą prasuję właśnie z drugiej strony, z tej strony oficjalnej. Żelazko wsuwa się bardzo fajnie między guziczki. Przesuwamy o kolejny fragment. Doskonale. I w ten oto sposób kończymy prasować naszą koszulę.
Gotowe. Koszula jest już wyprasowana. Pozostaje teraz zawiesić ją na wieszaku. Ja swoje koszule zapinam zawsze na jeden guzik, dzięki czemu nie obsuwają się i nie spadają z wieszaków. Tym bardziej, gdy moja garderoba nie jest zamknięta. To wszystko, moi drodzy. Miłego wieczoru. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.